W poprzednich iteracjach całkowicie darmowego kursu z tradingu z użyciem czystego price action wskazywałem Wam, w jaki sposób odczytujemy strukturę, a co za tym idzie jej również przełamanie, czyli to, że świeca na przykład ta tutaj zamyka się powyżej ostatniego swing high'a. Natomiast mówiłem Wam o tym, że to zmienia również konkretne prawdopodobieństwo wydarzeń wewnątrz najnowszej struktury. No właśnie, zmienia nam na tyle, że jeśli wiemy, że zareagowaliśmy w konkretny sposób w stosunku do poprzedniej struktury wzrostowo, no to teraz w tym momencie, niezależnie od tego, z jakich narzędzi korzystamy, czy mówimy tutaj o zwykłym FIBSie, czyli tak zwanym OTE, czy będziemy szukać tutaj na przykład jakichś imbalansów, czy też fair value gap, o których również Wam opowiem w następnej serii tych materiałów, no to prawdopodobieństwo wydarzeń tego, że w tym momencie ustawiając tutaj zlecenie kupna jest większe niżeli oczywiście tego, że będziemy z tego miejsca widzieli kontynuację spadków. Natomiast oczywiście jest to prawdopodobieństwo. Nic nie daje nam stuprocentowej skuteczności.